Nagrywa się, nagrywa. Czołem. Czołem ekipa, kurde, co tam słychać, ej, słuchajcie. Zrobiłem to, co mam zrobić. I rzeczywiście, wymieniłem czujnik z tyłu tylko i wymieniłem czujnik tylko z przodu. I błąd na zegarku zniknął, nie? Nie ma już y, skid serwis i nie ma A B S-u, wszystko ładnie znikło i pięknie. Nawet przez, kurde, jakieś pięć minut jechał fajnie, nie? Powera dostał i zapierdzielał. No i niestety za jakiś moment znowu wyskoczyło ostrzeżenie, że D P F jest zapchany i trzeba yy, działać. No i więc trzeba działać tak, że D P F jest zapchany po prostu, nie? D P F to taka puszka, patrz na to, nie? Patrz na to tu. Tu masz puszkę i tam jest w środku sito, które czyści spaliny, żeby nie było zatrute zbyt powietrze. Ale dobra, no i ale co odkryłem, nie? No i złapałem sobie wał i zacząłem sobie nim obracać. No i obracam sobie nim i się zastanawiam, dlaczego ja, go, ja nim obracam. I chcę sprawdzić teraz na czerwonym, że tak samo się dzieje. Bo w czerwonym na przykład napęd na cztery działa, nie? Na sto procent. Więc pytanie jest, czy one są rozłączone, bo... Ale tu ciasno. Czy po prostu... Nie. Nie obraca się. Czy jest podłączony. Już teraz wiem, jak sprawdzić, czy cztery cztery napęd działa, nie? Tak. Tu się nie da obrócić tego skurczybyka. Czyli co następne jest? Jak jest odkryte to? Odkryte jest to, że e, maglownica, która znajduje się tu, o tam, która daje napęd, to jest taki, słuchajcie, trójkąt, który daje napęd na tył. No i tam jest takie specyficzne coś, e, co po prostu siada. Przekładnia taka, która po prostu wypuszcza napęd na tylny, e, na tylny napęd. To jest taki frez, taka tulejka z frezem. I ten frez się ukręca. No i najprawdopodobniej jest to ukręcone w tym frezie. Dobra, jeszcze jedną chcę rzecz zobaczyć. Aha. Porównać. Znalazłem takie coś. To jest też odpowiedzialne za throttle, czyli za chodzenie silnika. Ta maska, kurde, tu spada. Tam jest oto.
I to jest to, o, to to coś. To kurde jak spadnie, to się rusza. A tu tu chodzi, o tak o sobie chodzi. Czy to widać? Co ty robisz w ogóle? No. To jest takie jakby luźne, kurde. Tak jakby było zepsuty, ma luz, w ogóle wielki ma luz naokoło, lewo, prawo. To też odpowiada za powera silnika. Chcę właśnie zobaczyć w swoim, czy jest coś podobnego. W czerwonym, czy jest tak samo. W ogóle tak, spierdzielił mi się kompletnie Power Director. Nie mogę obcinać filmów tak, jakbym chciał. Wkurwia mnie. No i dobra, no. Aha, a ty, a to ty... <laughs> O kurwa, u mnie to jest w ogóle spadnięte. Ty, pana to. Ty, zoba na to. To w ogóle se wisi sobie. Nie, ojej, a co to tak tu? Dym jakiś poleciał zwyć. To nie jest w ogóle podpięte. No o co chodzi? Ale jaja. Tu to u mnie się w ogóle rozszczepiło. Mhm. No to jeszcze większa niespodzianka, do jakiego chuja to jest. No i zupełnie inaczej wygląda, no ale tu jest sztywno. No sztywniutko. Też nie chodzi dobrze. Ale jaja, że to sprawdziłem teraz, kurde. Dobra, trzeba było jakoś to kurde założyć z powrotem. Pewnie tu trzeba ściągnąć. Ale bez narzędzi tego nie zrobisz. No i na pewno nie jedną ręką. Masakra. Ale jaja. Ty, no jak to jeździ, kurde? Jak to jeździ, panie? O co tu chodzi? A tu wchodzi sobie jak chce? Nie, dobrze, no weszło. Dobra, oglądałem film, że oni to obracają. Nie, dupa, nie obrócisz tego.
O kurwa, dobra. Założone. Ciekawe na jak długo. Ale jaja. No ale silniczek suchutki. W porównaniu do tamtego z buczka to suchutki. No i taki jest kurde ten. Koszmar życia z Volvo. <laughs> Więc okej. D P F-a wycinamy. Czy wyciągamy D P F-a? A i czego wyczyścić? Bo jechał już naprawdę, jechał fajnie, nie? Naprawdę jechał fajnie, miał powera. No i po pięciu minutach jazdy znowu wyskoczył warning, że ten cząsteczkowy filtr jest do dupy pamienie. I on jest kurde tutaj i to, i musimy to wykręcić. Ech, czyli tu trzeba odpierdzielić śruby. Czyli ściąć. Mam już nawet kurde odpowiedni klucz do tego, <laughs> żeby ściąć te śruby. Belt sander. A na froncie e, są trzy śruby. Jeszcze wyglądają, że są. Więc jak są, to jeszcze są. Ale z heating gunem nie podejdziesz. Widziałem też filmik, że tu gościu otwiera tą śrubę, ściąga to, a pompuje tam płyn jakiś czyszczącego, no i gazuje, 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 gazuje. Znaczy wchodzi komputerem, podpina i robi e, czyszczący mod. Ale ja mam komputer i nie chcę wejść w ten mod w ogóle. Czy nie chcę zacząć czyścić, nie? Ale jaja, nie? Teraz jestem rozwalony tym, że tam u mnie było to ściągnięte. Co tu się odjebało? Co ty kurwa odpierdoliłeś ty? Nie mogę maski teraz otworzyć, ja pierdzielę. Nie, te gruchoty to mnie dobijają. Na razie, trzymajcie się.